Dzień dobry. Dzisiaj jest 13 luty. Godzina rano. Dzień dobry, szanowni państwo. Chciałbym państwu pokazać dowód, że zostałem zablokowany na stronie Młodzieżowej Rady Miasta Wrocławia, tak? Proszę zauważyć, że na stronie głównej strony facebookowej, gdy wejdę, to na górze są dwa przyciski, udostępnij i zapisz. Jednak normalnie każda osoba ma jeszcze trzeci przycisk, lubię lub nie lubię. Tak? Ponadto proszę zauważyć, że wszystkie w zasadzie posty tutaj są, mogę jedynie udostępnić. Nie mogę w żaden sposób ani skomentować, ani polubić, ani polubić nawet, tak? Nie mogę również odpowiedzieć na komentarz. Ponadto chciałbym jeszcze zwrócić uwagę, że w postach, że tu zniknęły moje posty. Dotyczyły one dwóch rzeczy. Po pierwsze, niesłusznego pozbawienia mojej osoby mandatu radnego przez Danuty Strawczyński. To teraz pokażę, o jaki mi tu post chodzi. Ponieważ post ten jest w zasadzie niewiele się już różnił. Niewiele się różnił, tak? O, to jest ten post. On się troszeczkę różnił na tej stronie i on dotyczył postu Danuty Strawczyński, który zostałem wrzucony, tak? Między innymi. I zostałem po prostu uniewinniony. To może pokażę jeszcze ten komentarz. O, to jest właśnie ten post, tak? Znaczy ten post, który się umieści, dotyczył on komentarza do tego postu na tej stronie, tak? No. Natomiast wcześniejsze dotyczyło Konstytucji Kwietniowej. On był jako pierwszy w kolejce.
O. To jest ten post dotyczący Konstytucji Kwietniowej. On w zasadzie był niemalże identyczny na stronie Młodzieżowej Rady. To jest bardzo zastanawiające, dlaczego jestem blokowany na tej stronie. Przecież ja rozumiem, że komuś się może nie podobać niewinność mojej osoby, albo chyba nie ma to chyba na tym polegać, że był blokowany. Bo jest ciekawe, raz zostałem zablokowany.